Tresuj z Bogiem.
Dobry wieczór, witamy bardzo serdecznie na kanale Tresuj z Bogiem. Drodzy Państwo, przy kominku chciałbym się dzisiaj skupić nad jednym z komentarzy, który został umieszczony pod shortem, który wrzuciłem o tytule Atak Prącie, bo Atak Prąciem, gdyż oczywiście pseudonim Bruno to Prącie z racji jego ulubionego zajęcia, czyli krycia suk, tak sobie żartobliwie na niego wołam i on reaguje na to w 100%, także pseudonim stał się jego drugim imieniem, na które reaguje. Komentarz, który wyraża, proszę bardzo, przeczytajcie sobie, wyraża bardzo duże niezrozumienie tematu, bardzo duże niezrozumienie psów ogólnie. Dlaczego tak się dzieje, że tak sobie pozwalam wnioskować. Proste, proste, proste fakty. Zasada jest jedna. Zasada jest prosta. Nie ma głupich psów, są tylko głupi ludzie. I te wszystkie owczarki niemieckie, które są agresywne, te wszystkie owczarki niemieckie, które sprawiają wrażenie, żeby lepiej do nich się nie zbliżać, bo mogą ugryźć. Te wszystkie psy, które są prowadzone na smyczy, prowadzone to za dużo powiedziane, które są, kurde, trzymane na smyczy przez właścicieli z całej siły. W momencie, kiedy chociażby te widzą innego psa, w momencie, kiedy jakiś człowiek im się nie spodoba, są również takie psy, które tak reagują o trwogą. Natomiast to wszystko nie jest i nie ma nic wspólnego z psami, które tak się zachowują. To jest tylko i wyłącznie wina właścicieli. I to należy jasno powiedzieć, więc opinia o psach jest kompletnie czymś niewłaściwym w tymże momencie. Oczywiście psy te mają swoje walory, mają swój temperament, mają swój charakter i to niestety, że ten charakter jest uwypuklony i prezentowany przez te psy w kompletnie niewłaściwych momentach, jest tylko i wyłącznie winą właścicieli, którzy nie potrafią nad tymi psami panować. I teraz ja nie widzę tutaj kompletnie żadnej konekcji między psami, które są w rękach właścicieli, którzy niejednokrotnie, co należy też jasno, kurczę, powiedzieć, bo są tacy widzowie, którzy to przeszli, którzy to przeżyli, mianowicie kupują psa, nie mają pojęcia o tym psie, dają, szukają jakiegoś behawiorysty, znajdują najbliższy gdzieś tam na osiedlu albo gdzieś tam w mieście, w tym samym mieście, na drugim osiedlu, Jadą i słyszą taki stek bzdur, taki stek bzdur, drodzy Państwo, w który wierzą, bo myślą sobie, człowiek też się zna. To też jest niestety coś, co powoduje te wszystkie głupie doradztwa pod tytułem jak twój pies szczeka jako szczeniak, to odwróć się i idź w innym kierunku. Słyszycie, to jest nagminne, to jest kretyńskie, to jest kompletnie niewłaściwe, niekonkretne działanie. Działanie, które pogłębia problem niejednokrotnie, bo za tydzień, dwa, miesiąc uświadamiamy sobie, moment, ten pies gorzej się zachowuje. I wtedy uświadamiamy sobie, cholera, czas płynie, a my cały czas postępujemy z tym psem tak, jak nam doradzono i koło się zamyka. Więc bardzo często ta agresja tychże psów, która jest oczywiście winą właścicieli, pośrednio jest oczywiście winą współczesnych doradców w zakresie behawiorystyki psów. Natomiast, tak jak wspomniałem, nie widzę absolutnie konekcji pomiędzy tym, że ktoś taki jak ja, kto nad psami totalnie panuje, kto ma w psach totalne poszanowanie, w swoich psach, które wychowuje w przypadku Akiry na przykład, która jest w 100% już psem obronnym, ostatnie szlify, miasto, tłum i tam odpowiednie reakcje, odpowiednie odczytywanie bodźców i tak dalej. Więc tylko to zostało, aby tego psa w 100% zaprezentować. Bruno, który jest pokazany na tym materiale, jest to początek jego właściwie wdrażania, początek wdrażania go w procedurę obronności, a jak mam takie psy, które mają takie skłonności i uwielbiam przystosować psy do obronności, bo wierzcie mi, obronność psa do obronności przygotowuje się nie mając wiedzy. Tu nieskromnie powiem oczywiście, ale jest to bardzo skomplikowane, bo jest kolejna zasada, o której musicie pamiętać. Zasada jest bardzo prosta. Nie ma psa obronnego, jeżeli ten pies nie jest posłuszny. Nie można panować nad owczarkiem niemieckim chociażby od tak sobie w 90%, 95% jest jakiś tam małe ryzyko nieposłuszeństwa w tymże psie, wtedy nie idziemy w żadną obronność. Niestety dzieje się tak, że każdy z Was, kto pójdzie z psem, który nie jest nawet posłuszny na jakieś kursy obronności i za to zapłacicie, bo ludzie, którzy tym się zajmują, z tego oczywiście żyją, więc nie mają tutaj żadnych oporów, często i gęsto.
Wam to wdrożą, Wam te procedury wdrożą i potem niestety mamy bardzo też skomplikowaną sytuację, gdyż pies, który nie jest opanowany przez właściciela, jest również uczony agresji. Niejednokrotnie te psy, które to wrażenie, czy większość, zdecydowana większość tych psów, które to wrażenie sprawiają, wrażenie, które nie pozwala się do nich zbliżyć, wrażenie kompletnie nieprzyjemne dla otoczenia, to są te psy właśnie sfrustrowane. Ale są też psy, należy tutaj jasno powiedzieć, które są przyuczone do agresji. Ci, którzy mają pojęcie o owczarkach niemieckich, wiedzą, że im więcej psa się do agresji przyucza, czy też do obronności, inaczej mówiąc, poprawniej nazewnictwem tutaj operując, mamy tutaj do czynienia przede wszystkim z sytuacją u psa, w psychice psa, że im więcej gryzie i więcej szarpie, tym więcej to lubi. Więc nigdy, pamiętajcie, nigdy nie idźcie na żadne kursy obronności, jeżeli nad swoimi psami nie panujecie. To już jest kompletne nieporozumienie. <clears throat> Wracając do moich psów. Moje psy, Anuśka niedługo będzie przyuczana do obronności. Jest ta krew, która jest niezbędna, jest ten temperament. Bruno, 60-kilogramowy samiec. Drodzy Państwo, tam będzie obronność w tymże psie do pewnego momentu. On nie może czerpać przyjemności, gdyż on sam w sobie jest bardzo niebezpieczny, jeszcze gdyby do niego w nim wzbudzić tą atrakcyjność zgryzienia, atrakcyjność szarpania, rozszarpywania, walki, no to bez sensu zupełnie, bo nikt nie jest na tyle głupi, aby się do takiego psa zbliżyć. Ale powtarzam, to jest tylko i wyłącznie w momencie, kiedy takiego psa, nad takim psem się panuje. Do tego dołączając umiejętności osób, które potrafią to robić, przynosi to nam najzwyczajniej w świecie satysfakcję, przynajmniej mi. Satysfakcja z możliwości przebywania w pobliżu, w otoczeniu, przechodzenie z takim psem przez miasto, mając świadomość, że jest to ktoś, kto potrafi, czy potrafiłby mnie obronić. Nigdy nie zdarzy się sytuacja, która by wynikała z tego, czy nigdy nie wyniknie sytuacja taka, która o, tak sobie powiedzmy, pozwoliłbym sobie Bruno zaatakować kogoś bez najmniejszego powodu, czy innym psem.
Ale dobrze mieć tak potężną broń jako przyjaciela, który jest w stanie mnie obronić najzwyczajniej w świecie. Więc nie sądzę, żeby opinia, prezentowanie przez taką osobę takich umiejętności swoich psów, które znam w 100%. Bo powiem jeszcze jedno, ja nie godził i nie zgodzę się nigdy właśnie na to, aby komuś wytresować psa, czy przyuczyć go do obronności w momencie, kiedy właściciel nie panuje nad tym psem. Tego nigdy w życiu nie zrobię i nie zrobiłem. <clears throat> Ale moje psy to zupełnie coś innego, drodzy Państwo. Więc nie, proszę, nie mówmy o owczarkach niemieckich jako psach agresywnych. Mówmy bardziej o zjawisku niewłaściwych właścicieli. To jest moim zdaniem proste, logiczne i inaczej nie jestem na to w stanie spojrzeć. Także dziękuję bardzo serdecznie za ten odcinek. Psy, jak widać, pyszno na górze. Także kłaniam się, wszystkie już śpią. Dobranoc, też pędzę.